W okresie Adwentu w Kościele bardzo często jest czytany prorok Izajasz, który dodaje nam odwagi. Mówi: nie lękajcie się, oto Bóg, oto On sam przychodzi, by nas zbawić. I rzeczywiście Bóg staje się dla nas Emanuelem, Bogiem z nami. Bóg, który tak mocno solidaryzował się z każdym człowiekiem, że stał się naszym bratem, stał się człowiekiem, by przynieść nam zbawienie, by przynieść nam nadzieję. Święty Jan Paweł drugi na początku swojego pontyfikatu dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na placu Świętego Piotra nawiązywał do tej księgi wielkiego proroka Izajasza. Odwagi, nie lękajcie się, otwórzcie, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Chcemy w czasie Adwentu być ludźmi nadziei, by pomimo różnych trosk, trudności, niekiedy ciężaru naszej codziennej pracy mieć w swoim sercu tą nadzieję, która, jak powie święty Paweł, jest pełna nieśmiertelności. Tej nadziei, którą pokładamy w Bogu, że pomimo ciemnej doliny naszego życia nie jesteśmy sami, że Pan jest z nami. Bo kto wierzy w Boga, ten, kto ufa Bogu, nigdy nie jest sam. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku święty Jan Paweł drugi w wielkim swoim wywiadzie, jakiego udzielił, który potem ukazał się w książce Przekroczyć próg nadziei, mówi, że chrześcijanin powinien być człowiekiem nadziei, który powinien innym nieść radość, pocieszenie i dodawać pomimo różnych trudności tej ufności, którą składamy w Bogu, że Bóg nas uzdolni do tego, byśmy potrafili odpowiedzieć na Jego miłość, byśmy potrafili miłować drugiego człowieka. Siłą nadziei jest modlitwa. Kiedy rozmawiamy z Bogiem, On sam nas umacnia i jest przy nas, dodaje nam nadziei, byśmy potrafili być tymi, którzy z ufnością będą innym nieść Ewangelię, dobrą nowinę o zbawieniu.